Cześć kochani, dzisiaj będę nagrywać, jak maluję moją mamę.
Cześć. To co, malujesz mnie dzisiaj?
Tak.
A od czego zaczynasz?
Od ust.
Od ust? Od oczu zacznij.
Tak. Okej.
Czekaj, ja ci to otworzę. Aha.
Gdzie jest to oczu?
Tutaj mamy.
Gdzie jest to oczu?
No to jest do oczu na przykład.
To?
Mhm.
Okej.
No i co? Mów coś, Gabrynia.
Teraz ma- będę malować poliki.
Oczy już pomalowane?
Tak.
Dokładnie?
Tak.
Jednym kolorem?
Tak.
Dobra. Pokażemy. Mhm. Co teraz otwierasz?
Yy, to.
Bardzo ciekawy kolor.
Tak. <laughs> To oczu?
Mhm. Do oczu. Teraz jeszcze usta zostały, tak?
Jest.
Mhm. Taka błyszcząca jest. O, wyjechałaś. Czuję, że wyjechałaś.
Oj, ojej. Gdzie?
Tylko mi nie, nie wykuj oka. Tutaj na rzęsy.
O, o Jezu, to ja się staram.
Dobra.
No, a będziesz chodziła tak cały dzień?
<laughs> Chyba nie. <laughs> Ciekawie.
O! Jak ty wyglądasz, mama?
No jak?
No ładnie.
Aha. Czuję, że mi tutaj spadają.
No, no bo spadają.
Spadają.
No, mama.
To chyba to trzeba teraz wacikiem wytrzeć, wiesz?
No. Oj, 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 oj. O Jezus, smazałam się blondynki.
Mhm.
O, mama ma słone pomadki. Jak się wam podobał makijaż mojej mamy? No, no to jak się wam podobało, to wciskajcie łapki w górę, no to pa!
Pa.